Moi drodzy, ta księga mówi nam o rzeczywistości, która całkowicie nas przerasta. Ale ta księga pokazuje nam tę rzeczywistość jako tę rzeczywistość, która jednocześnie ma być doświadczeniem naszym po to, aby ci, którzy patrzą na to, co robimy, mogli powiedzieć, rzeczywiście to mógł zrobić tylko Bóg. O czym dzisiaj? O wielkich dziełach Boga, których On chce przez nasze życie. Ale najpierw idziemy do naszego Mistrza i Pana. Idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy w święto apostołów Filipa i Jakuba. To jeden z nich dzisiaj zadaje Ci pytania. To on w imieniu Kościoła otrzymuje odpowiedź. Panie, daj nam widzieć Twoje rozwiązania, Twoje podpowiedzi. Ty u świętego Maksymiliana Marii Kolbego dajesz nam przesłanie. Dusza słaba mówi o usterkach braci, gorliwa o ich zaletach. Pomóż nam, Panie, być gorliwcami. Posłuchajmy słowa, niech ono nas poprowadzi. Uroczyście zapewniam was, kto wierzy we mnie, będzie dokonywał takich samych dzieł, jakie ja czynię, a nawet dokona większych od nich. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <laughs> Duchu Święty, poprowadź nas. Przepiękny fragment z dzisiejszej Ewangelii pokazujący kontynuację właściwie wczorajszego naszego rozważania. Dokonywanie większych dzieł niż dokonywał Jezus. Nie wiem, czy pamiętacie nasze rozważanie sprzed roku, kiedy mówiliśmy o ojcu Emilianie Tardifie i o tym, jak on modlił się i przykładowo było czterdzieści wózków, osiemdziesiąt wózków, czterdzieści osób wstało, czterdzieści osób nie wstało. No i takie wołanie, wow, to jak to? To czemu oni nie wstali? I to wołanie jednych z uczestniczących w tych rekolekcjach i, i drugie wołanie, ale jak to możliwe? No przecież Jezus tyle paralityków nie uzdrowił, co ojciec Emiliano Tardif. Echo tamtych słów do dzisiaj trwa, kiedy ojciec John Bashobora przyjeżdżał na stadion, to pierwsza rzecz, którą słyszeliśmy po stadionie, to prześmiewcze mewy, mewy, memy pokazujące ojca, ojca właśnie doktora Johna Bashoborę jako tego, który zrobił więcej cudów niż Jezus.
Tak powiedzmy sobie szczerze, że to jest nieznajomość Ewangelii. No bo Ewangelia mówi nam bardzo precyzyjnie, no, że ci, którzy uwierzą, większych rzeczy dokonają niż sam nasz Pan. I wiecie, yy, nam trzeba modlić się za siebie, abyśmy wierzyli, że Bóg może nas w tak piękny sposób wykorzystywać, byśmy rzeczywiście takich rzeczy mogli dokonać w Jego imię. To jest dopiero niesamowite. Rozumiesz? Bogu zależy, abyśmy chcieli y, wielkich rzeczy, abyśmy odkrywali to, do czego On nas powołuje, abyśmy przychodzili do błogos- po błogosławieństwo do, do tych, którzy są nad nami w tej hierarchii y, życia duchowego, czyli naszych przełożonych, aby mogła chwała Boża się objawiać i aby Ojciec był uwielbiony. To jest zaproszenie, bardzo jasne zaproszenie do, do wszystkich nas. Ktoś powiedział do mnie po tym wieczorze chwały ostatnim, który był w Białej Podlaskiej, jak się udało zgromadzić tyle ludzi na wieczorze chwały po całym dniu. Jak to możliwe, że ci ludzie przyszli w takiej ilości, setki osób, dziesiątki osób, które doświadczyły Boga w taki sposób, że, że przed ołtarzem leżały w spoczynkach w Duchu Świętym. Moi drodzy, my mamy siać. To przecież nie od nas zależy, kogo poruszy tego dnia Bóg, do kogo w ogóle dotrze zaproszenie. Ktoś powiedział mi, no tak, ale czy ci ludzie nie przyszli ze względu na księdza, tak jak przychodzą ze względu, nie wiem, na Szustaka czy na Marcina Zielińskiego. Jeżeli ktoś ma taką motywację, to mnie uczył tego ojciec Bashobora, mówiąc, pamiętajcie, że tutaj nie chodzi o mnie. Że ja dzisiaj jestem, jutro mnie nie ma. Natomiast ten sam ojciec John Bashobora mówił o tym, że jeżeli ludzie przychodzą ze względu na człowieka, a spotkają żywego Boga, to kiedy człowieka nie będzie, albo człowiekowi podwinie się noga, oni dalej będą szli za Jezusem. To jest ważne, nie bójmy się tego. Ktoś powie, no ale jak człowiekowi, który idzie za Jezusem, może podwinąć się noga? Zobaczcie, ilu kapłanów w tych ostatnich czasach odpadło. Odpadło od zdrowego nauczania Kościoła, od tego, żeby być w jedności z Kościołem. Czy Bóg się nimi posługuje? Papież Franciszek mówi, Bóg nie ma względu na osobę, przypomina fragmenty i mówi, nawet przez osobę, która nie jest w pełnej jedności z Kościołem, jest w stanie się posługiwać. To jest trudne, wiem, do przyjęcia.
Dzisiaj Bóg może uzdrawiać przez każdą osobę, która w Jego imię prosi o uzdrowienie. Ktoś powie, no to po co być w jedności z Kościołem? Czy nie lepiej po prostu zwyczajnie założyć jakąś swoją wspólnotę, być poza Kościołem, mieć wolność od tej instytucji? Moi drodzy, ut unum sint, mamy być jedno. Zrobić mniej, ale razem, niż zrobić więcej, a w pojedynkę, to jest Ewangelia. Tego uczyli nas najwybitniejsi święci w historii Kościoła. Na to możemy patrzeć u ojca Pio, u księdza Dolindo, u siostry Faustyny, u małej Arabki, u świętej Teresy z Avila, szczególnie u tych wielkich Kościoła. Och. Niestety my nie dostrzegamy tego, że marzenia, które wkłada Bóg w nasze serca, są to bezpośrednie łaski, bardzo często, nie mówię, że zawsze. Te piękne marzenia, które masz w sercu, są często znakami pragnienia Jego działania w twoim życiu, a one nie tylko nie są przez nas zauważone jako dary Boże nam ofiarowane, ale przyjęte, nie są przyjęte, nie są roztrząsane, żeby roz, rozeznawać. Podobnie jeśli chodzi o sny, które Bóg daje, sny prorocze. Już nie wspomnę o Bożych natchnieniach i Bożych myślach i inspiracjach, których w ciągu dnia mamy dziesiątki, a które tak bardzo przechodzą wobec nas niezauważone, z czego nie ma żadnej zasługi i niepodjęte. I wiesz, jak mamy dojrzeć do tego, żeby Ewangelia się w takim wymiarze, jakim Bóg chce, spełniała w naszym życiu, jak my nie chodzimy z kartką i długopisem i kiedy do nas to przychodzi, nie zapisujemy tego. Już wiecie, co będzie dzisiaj zadaniem. Zadaniem będzie wrzucić serduszko, e, które będzie znakiem, że chcę zapisywać Boże inspiracje w notatniku. Niezależnie, czy to będzie elektroniczny notatnik w telefonie, czy to będzie, czy to będzie jakiś zeszyt. Tylko nie chodzi o to, żeby zapisywać jakieś duże poematy, tylko inspiracje, natchnienia. I spośród osób, które podejmą ten trud podjęcia krzyża także w tej dziedzinie, zapraszam, by te osoby dały świadectwo w postaci tylko serduszka w komentarzach. Jak ci ktoś zechce napisać coś więcej, super, ale serduszko niech będzie takim znakiem, tak, podejmuję zadanie, zapisuję ważne rzeczy, nie chcę ich stracić. Bo nie wszystkie rzeczy, pamiętajcie o tym, myślę, że to pamiętajcie z jednego z naszych nauczań, które Bóg daje, są na daną chwilę. Yy, więc czasem trzeba się im przyjrzeć z perspektywy nawet tygodnia, miesiąca, a nawet roku. Yy, No właśnie. A, wczoraj też powiedziałem, że, że odniosę się do koronki do Bożego Miłosierdzia. No niestety zasmuciło to mnie bardzo, kiedy spadł na mnie taki hejt, jakby zupełnie w niezrozumiały sposób podważono to, że, że ja staję na, w obronie nauczania Kościoła dotyczącego koronki do Bożego Miłosierdzia. Jedna z sióstr, e, która koronkę do Bożego Miłosierdzia propaguje, napisała do mnie, to jest niemożliwe, proszę księdza, że dzisiaj ktoś ma z tym problem. Chodzi o to, że, e, moi drodzy, kwestie dotyczące koronki do Bożego Miłosierdzia i ofiarowania ciała i krwi bóstw, tak jak się modlimy, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, to są rzeczy, które, które absolutnie nie tylko nie są herezją, jak mówi, jak próbuje nam wmówić kanał Okiem Tradycjonalisty i dziesiątki tysięcy ludzi oglądając to łykają nieprawdę za prawdę, ale to spowodowało, że wielu porzuciło koronkę do Bożego Miłosierdzia i objawienie siostry Faustyny jako dar dany Kościołowi. Ja podepnę dzisiaj, oprócz zrzutki, którą codziennie podpinam, słuchajcie, przynajmniej kilka ważnych tekstów pokazujących, że Kościół, kiedy siostra Faustyna miała te objawienia, badając te objawienia, wydał opinię, dlaczego tak, a nie inaczej, uznaje to za prawdziwe, to po pierwsze, a po drugie są to teksty także odwołujące się do wcześniejszych soborów. To tylko tyle wam powiem. No dobra, ale to poczytacie sobie w opisie. A serduszka niech będą świadectwem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. No i oczywiście zapraszam do komentowania serduszkami. Do jutra.